Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco, moje słoneczka. Dziś zabawimy się z krzyżóweczkami, ale to nie są zwykłe krzyżówki, bo to są zdrapeczki od mojej mamy. Także mamusiu, serdecznie Ci bardzo dziękuję za nie. A mamy tutaj dziewiąteczkę i osiemnastkę. I z racji Twojego pięknego gestu, jakiekolwiek wygrane tutaj dzisiaj wydrapię, wracają do Ciebie. A po główną w razie co, to Cię zawiozę. Także kochani, zaczniemy sobie od dziewiąteczki. Ja moją mamcię serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. I kochani, nadrapując sobie dwie pierwsze linie, w pierwszym okienku nie pojawiło nam się jeszcze żadne słowo. Bonusik wygląda pół na pół. Różowa również nic w całości nie odsłoniła. I pomarańczowa, no wygląda tak. Także zaczynajmy. A kolejnymi literkami, które mogą nam tutaj coś zdziałać, będą F i L. Także szukamy tych litereczek. I moi drodzy, widzę, że tu już do kilofa nam wpadnie i jedna, i druga. Tak w parce ładnie poszły. Tutaj mamy detal, tutaj jest lama, los, oby los nam dzisiaj sprzyjał. Tutaj nosal i ani L, ani F już nam się nie powtórzą. Bonusik, no niestety, ale w różowej teraz zerknijmy. I tutaj mamy plankton, tutaj mamy famę, jest i azyl, blask, koszula. No i więcej nie poszalejemy. No to teraz tutaj L i F. I tutaj mamy Golgotę i Wam powiem, że przejechałam tak wzrokiem i ja tutaj żadnych literek już nie widzę. Ani F, ani L. No dobra, lecimy do góry. A kolejne dwie, no. Kolejne dwie to A i P. A to bardzo miło z jej strony, że wpadła, bo mamy od razu detal, tutaj lama, tutaj kampania i to A nam wpadnie ładnie razy 3, ale zobaczcie, tutaj nam się układa boa, tutaj jest pad, nosal, odwaga, też podwójnie nam ładnie A wpadło, a tutaj mamy heterę, także zobaczcie, od razu dwa wyrazy dzięki temu A. Skupiłam się na A, a tutaj w okupie mamy P, ale A jeszcze się znajdzie. O, i tutaj mamy w kampanii jeszcze P. No i to by było na tyle. A nie, by nie było na tyle, bo tutaj jeszcze mamy pad. No dobra, to lecimy do bonusa. Tutaj ani P, ani A. A w różowej. Tutaj zaczniemy sobie od Ady, ale tutaj nam się układa jar. Tutaj mamy Adę, tutaj zaraz obok Adama. Także już nam się tutaj parka utworzyła.
Oby nam się tej trójeczka utworzyła fajna. No bardzo miło ze strony literki A, że nam tutaj wpadła. I myślę, że już wyczyściliśmy wszystkie P i A. No to pięterko niżej. I tutaj od razu od epidemii sobie zaczniemy. Tutaj, o, utopia też nam się ładnie wyraz tutaj układa. Także utopia, o, tutaj kolejne imię mamy. Mamy tutaj Ewkę. O, tutaj Paw. O, mamy Golgotę, drugi wyraz. Zobaczcie, jedna literka i zobaczcie, ile nam od razu słówek wpadło, co? I tutaj chyba będzie ostatnie P. Pod paluchem jest K, a więc do góry. No, mamy duże szanse. No i zobaczcie, duże szanse i dają nam X. Mam nadzieję, że tu V nie będzie. No jest Z. No jeszcze możemy popróbować. I teraz tak, tutaj mamy Zetkę i to chyba jedyna Zetka. A więc, moi drodzy, tutaj kończymy z heterą i boa. Także mamy dwa wyrazy. Do bonusa już nic nie dorzucimy, ale może dorzucimy coś w różowej. I tutaj, moi drodzy, mamy zegar, a to dopiero, a nie, to jest drugi wyraz dopiero. Tutaj mamy zetkę. Tutaj do wazy nam wpadnie. Tutaj do azylu. No, wszędzie nam troszeczkę brakuje, a więc nic tu więcej nie udziergamy. Mamy zegar i mamy jar. Dwa wyrazy, o jeden za mało. No to zerknijmy tutaj. No tutaj nam brakuje tylko jednego wyrazu, albo i aż jednego. No i tutaj niestety również kończymy z dwoma. Golgota i Utopia. No nic więcej tutaj nie skroimy, a więc nie przedłużajmy. Tu byśmy mieli razy dwa. Korynt byłby wart, no zobaczcie, ile Korynt był wart. No szkoda, szkoda. 5 tysiaków byśmy mieli. Kontrolne różne. Zdrapeczka pusta, w zasadzie to mała by miała. A zobaczmy teraz drugą krzyżóweczkę z numerkiem 18 i ona, moi drodzy, prezentuje się tak. No troszeczkę lepiej na start niż ta poprzednia, bo tutaj już mamy AD i Pawia, także już są dwa wyrazy. Brunet nasz wygląda tak. W różowej mamy tylko Eden i w pomarańczowej jeszcze nie mamy nic. A więc, moi drodzy, ruszamy. Może się coś fajnego tutaj skroi. Kolejne literki S i U. No to lecimy. I tutaj od razu mamy Ujazd. Tutaj Gustaw nam się usytuował. Tutaj mamy Instytut.
No o S-ce zapomniałam, bo my przecież jeszcze S-ki szukamy. No i S-ka nam też tutaj troszeczkę odkrywa. O, tu będzie chyba ostatnia. No i tak, to będzie ostatnia. Dobra, do bruneta nam wpada U. A to bardzo dobrze, bo mamy połowę już bonusa. Jest szansa. S i U w różowej. I teraz tak, tu mamy S-kę w jesionie. Tutaj do bieguna nam wpada U. I tyle poszaleliśmy. Dobra. Teraz pani pomarańczowa S i U. I tutaj patrzcie, to U mnie ucieszyło, bo mamy pierwszy wyraz. Tutaj mamy kurkę. Tutaj kolejne U nam wpada. Tutaj i S-ka się znajdzie. Tutaj mamy kolejną S-kę. I tutaj na drucie będziemy kończyć. Dobra, lecimy do góry. B i H. No mam nadzieję, że na końcu nam nie dadzą tego X albo V. Także B i H. No i tak, tutaj mamy haracz. Tutaj mamy teby. No i kończymy zabawę tutaj. Do bruneta nam wpada B. No jest jeszcze szansa na tego bruneta, bo mamy dwie jeszcze literki do odsłonięcia. B i H. Tu mamy izbę. Tutaj mamy debet, biegun. No, jest drugi wyraz. Tutaj jeszcze alchemię sobie domarzymy i będziemy kończyć nasze harce na różowej. No to przenieśmy się ciut niżej. B i H. Jest B, jest drugie B. No trzeciego chyba nie będzie, a H to w ogóle tutaj nie widzę. Ale cały czas trzymajcie kciuki. Może te dwie literki tutaj zrobią dopiero kosmos. A mamy L i F. Także wiemy, że już bruneta nie będzie, ale może nam się tutaj coś skroi. I tutaj tak, mamy L-kę, tu jest kolejna. I to na tyle. Ada i Pa. Bruneta nie mamy, ale możemy coś tutaj zyskać w różowej. L i F. L-ka nam wpada. Tutaj mamy alchemię. Jest to nasz trzeci wyraz. Kochani, mamy wygraną. Już chciałam powiedzieć, że drugi, ale mamy już trzy. Także pusto nie wyjdziemy dzisiaj. No to by było tutaj na tyle, ale wygrana już jest. Także mamo, będziesz szaleć. L, F teraz w pomarańczowej, może jeszcze coś dołożymy. I tak, tu zaczniemy sobie od Rawela. Tutaj mamy lif i jest to nasz drugi wyraz. Tutaj nam wpadnie L.
No i na tym L skończymy. Także tutaj Genua i Liv. Ale nic nie szkodzi, bo wygrana jest. Mocna dycha nam wpadła. Jeszcze sobie sprawdzimy, czy czasem nic nie pomyliłam. Mam nadzieję, że nie. Tutaj brunet by miał dla nas stówę. A my, moi drodzy, mamy faktycznie 10 zł. Także nie jest źle. Połowa wkładu odzyskana. No a może tą wygraną weźmiemy sobie naprzód. Tak, niech prezentuje nam ładnie matę. I moi drodzy, z dzisiejszego drapingu wpadło nam 10 zł, także połowa wkładu odzyskana. Moja mama będzie dzisiaj szalała po kolekturach, a ja się już żegnam z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie, dziękuję Wam za przemiłe towarzystwo. Pozdrawiam Was wszystkich serduszko. Mamusiu, dla Ciebie buziaczki i do następnego. Także kochani, miłego dnia. No i pa!